Wow! Wow, Marcin! No powiem ci, że jeszcze żaden mężczyzna nie podjeżdżał po mnie taką bryką. Cześć, Kasia.
Witam cię, Marcin.
No niesamowita historia, słuchaj, autobus, tylko nie autobus, nieoczywisty kompletnie.
No tak.
Bo?
Bo kamper.
Co ten autobus robił kiedyś, zanim stał się kamperem? Gdzie pracował?
Ten autobus był autobusem miejskim, który woził dzieci i ludzi do szkoły w Niemczech, po miasteczku.
No dobrze, no i potem w jakiś sposób musiał trafić w twoje ręce.
Wycofywano w Niemczech autobusy ze względu na wiek ich już najprawdopodobniej. No i kolega, z którym się zaprzyjaźniłem w Niemczech, mówi, że dwa egzemplarze są w super stanie, szkoda ich po prostu wywalać na złom i ciąć. Zabłysnęło i mówię, kurde, jak ja z nimi współpracuję, to ja rozliczę je po prostu, te autobusy i jeden z nich właśnie jest.
Czyli jakby zapłacili ci za twoją pracę autobusem.
Tak, rozliczyłem to.
<laughs> Przepięknie. No dobra, ale jak już on trafił w twoje ręce, to od samego początku wiedziałeś, co z nim zrobisz, czy tak po prostu sobie pomyślałeś, uratuję autobus?
Nie, na początku to myślałem, że go po prostu sprzedam, ale tak się stało, nie inaczej. Autobusy nie miały żadnego popytu, jak przyjechał do Warszawy.
Nikt nie chciał kupić takiego autobusu.
Nikt nie chciał go kupić. No i tak sobie stał, stał, był taki marny, brzydki. Mówię, kurde, trzeba mu dać drugie życie. A on ma 12 metrów długości, 2,40 szerokości. Nie wiedziałem ja, jak kupowałem ten autobus, że on pod kampera w ogóle złapie się z wymiarami. A się okazało, że przepisy pozwalają maksymalnie 12 metrów do przerejestrowania na samochód specjalny kampingowy. <laughs> A więc takim fartem udało się, bo jakby był trochę dłuższy, to by nie było takiej możliwości go przerejestrować.